Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą ni srebra, ni złota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Lecz w pierwszym szeregu podąża na bój piechota, ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewce salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Być zwyciężonym i nie ulec to zwycięstwo. Zwyciężyć i spocząć na laurach to klęska.
Sto dwa lata temu, jedenastego listopada, spełniło się marzenie pokoleń Polaków. Po stu dwudziestu trzech latach niewoli Polska odzyskała niepodległość. Spośród wewnętrznych czynników, jakie zdecydowały, że po wojnie udało się odzyskać wolność, najważniejszym było przywiązanie do polskości, patriotyzm, przekazywanie wartości narodowych w rodzinach. A dziś, jak teraz młodzi ludzie, nasi rówieśnicy, rozumieją pojęcia niepodległość i ojczyzna?
Niepodległość to niezależność państwa od wpływu innych. To polski dom, polska szkoła. Niepodległość to marsz, a nie jeden krok. Marsz, który pozwala nam realizować nasze cele. To szacunek dla języka i polskiej historii.
Mówi się, że ojczyzna to ziemia, na której naród przeżył swoją historię, ale także krajobraz, rodzinny dom, groby przodków, obyczaje, kraj dzieciństwa i miejsce narodzin. Dla mnie ojczyzna to miejsce na ziemi, gdzie się urodziłam, polskie krajobrazy, Morze Bałtyckie, złociste plaże, szum fal, piękne góry i jeziora.
Ojczyzna to także wigilijny opłatek, kolędy, Częstochowa, Grunwald. Ale to także klęski, okupacje, zabory, obozy koncentracyjne, w których zginęło wielu polskich obywateli. Polska to moja ojczyzna. Cieszę się, że moja ojczyzna jest niepodległym krajem. Krajem w zjednoczonej Europie. Krajem bez granic.
Polska to moja ojczyzna.
Polska to moja ojczyzna.
On natchniony i młody był, ich nie policzyłby nikt. On im dodawał pieśnią sił, śpiewał, że blisko już świt. Świat tysiące palili mu, z nad głów podnosił się dym. Śpiewał, że czas, by runął mur, oni śpiewali wraz z nim. Wyrwij murom zęby krat, zerwij kajdany, połam bat, a mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat. A mury runą, runą, runą i pogrzebią stary świat.